System polega na nawiązywaniu wideo połączeń z tłumaczami języka migowego z poziomu strony internetowej i aplikacji mobilnej. Czyli podając przykład, osoba głucha, która idzie na przykład do banku, który jest naszym klientem, pracownik do komunikacji z głuchym klientem łączy się najpierw z tłumaczem języka migowego i w ten sposób nie mają żadnego problemu w dogadaniu się. Jeśli osoba głucha korzysta ze strony internetowej naszego klienta, wówczas może znaleźć na niej guzik do połączenia z naszym tłumaczem i wtedy tłumacz w imieniu osoby głuchej może wykonać telefon do instytucji, do naszego klienta.
System wideo, który umożliwia połączenie się z naszym tłumaczem języka migowego, opiera się o WebRTC i dostępny jest przez przeglądarkę internetową albo aplikację mobilną. I to jest to, co dzisiaj dobrze działa, na czym pracują nasi tłumacze. Jednak przez to, że za mało jest tłumaczy języka migowego na świecie, liczba wygląda w ten sposób, że na Polskę jest około 200 tłumaczy, którzy dobrze znają polski język migowy. A od 2 lat budujemy system, który automatycznie będzie w stanie tłumaczyć język migowy na język mówiony i w drugą stronę. Do tej pory stworzyliśmy <clears throat> taką wersję beta, która korzystała z kamer Kinect i uczyła się nowych znaków języka migowego przez po prostu pokazywanie, to jest na przykład znak stołu. System rozpoznawał położenia jointów w przestrzeni, zapisywał te informacje do bazy i w ten sposób uczyliśmy system nowych znaków. <clears throat> W trybie odtwarzania machaliśmy rękoma, pokazaliśmy stół, to system wiedział, że to jest ten stół. Zrobiliśmy małego pilota i okazało się, że osoby głuche nie będą chciały korzystać z kamer Kinect, do tego potrzebny jest komputer, duża infrastruktura i doszliśmy do wniosku, że musimy przenieść tą technologię na komórki i w tej chwili współpracujemy z różnymi firmami, takimi z Krakowa, z uniwersytetami, próbując przenieść tą technologię. Wiemy, że jest już to możliwe. Zwykłe kamery w zwykłych smartfonach będą pozwalały zrobić to samo, co wcześniej robił Kinect.
W Polsce około pół miliona osobom głuchym, a na świecie 72 miliony osób głuchych. Trzeba podkreślić, że to są osoby, które posługują się językiem migowym jako pierwszym językiem.
Zacznę od klientów. Naszymi klientami są zarówno firmy prywatne, małe, średnie i duże, oraz jednostki samorządu terytorialnego, czyli urzędy gminy, urzędy pracy, ośrodki pomocy społecznej. Po prostu łączymy B2B i B2G. Najłatwiej nas znaleźć w aplikacji mobilnej pod nazwą Tłumacz Migam. Można ją pobrać za darmo i w wybranych zakładkach po prostu wejść na przykład na Centrum Medyczne Żelazna i tam jest taka mała pomarańczowa ikona z kamerą. Wystarczy jeden raz nacisnąć i już się można połączyć z tłumaczem. Dodatkowo planujemy również udostępnienie tego tłumacza Migam na urządzenia Apple. Generalnie jest taka sama jak przy wszystkich produktach, bo najważniejsze jest takie wyrażenie zapotrzebowania, chęci ze strony końcowych użytkowników. Oni zgłaszają prośby, żądania nawet i tą całą usługę tłumacza Migam zaczęliśmy w grudniu 2014 roku. Wypuściliśmy wtedy wersję beta i zbieraliśmy opinie od użytkowników. I co się okazało? Użytkownicy na przykład zażyczyli sobie jakości połączenia wideo HD, bo musi być czysty, czysty obraz, żeby nie przerywało, żeby było widać dokładnie ręce i tłumacza i osobę głuchą. Później jeden z użytkowników, który nie znał albo bardzo słabo znał język migowy, zadał pytanie, czy można w sposób pisemny się porozumieć z tłumaczem. Oczywiście w ten sposób wdrożyliśmy czat pisemny, gdzie bardzo łatwo po prostu można napisać nazwę ulicy czy numer telefonu, zamiast po prostu literować W, H, O, C, W, A, W, C, H. To za długo czasu zajmuje, a czasami łatwo popełnić błąd. A tak to napisać można na czacie i spokojnie, właśnie w ten sposób. Kolejnym jakby etapem jest właśnie aplikacja mobilna, bo użytkownicy na ulicy mogą mieć różne sytuacje, gdzie właśnie wymaga ona połączenia się z tłumaczem, to nie da rady jakby iść gdzieś, po prostu aplikacja jest najłatwiejszym sposobem, bach, łączę się z tłumaczem i załatwiam sprawę. Jakby też ostatnim poprosili na Apple, to my właśnie to robimy i około pod koniec września już będziemy mogli im tą aplikację na Apple udostępnić.
I dobrze, i źle. Dobrą stroną jest to, że jak się uda już nawiązać współpracę z urzędami, to te urzędy zauważają wymierną korzyść z tej współpracy. Na przykład niedawno była kontrola Najwyższej Izby Kontroli w zakresie realizacji ustawy o języku migowym. I te urzędy, które już mają współpracę z nami, dostały pozytywne opinie. Tak samo Warszawskie Centrum Pomocy Rodzinie przez ostatnie 7 lat jakby było bardzo mało załatwianych spraw przez osoby głuche przez telefon. Udało się przekonać panią dyrektor do nawiązania współpracy i teraz miesiąc w miesiąc mamy średnio od 5 do 7 połączeń telefonicznych. Po prostu co miesiąc ludzie głusi dzwonią z terenu całej Warszawy do tego urzędu. Natomiast złą stroną współpracy z urzędami jest to, że ciężko ich przekonać. Ja też to rozumiem, ale to jest takie trochę to błędne koło. Urzędy nie biorą tłumacza migowego, więc głusi nie przychodzą. A głusi nie przychodzą, bo nie ma tłumacza. A jak właśnie już się uda wbić taki klin, to najczęściej są zadowolone właśnie. Nie zdarzyła się jeszcze taka sytuacja, żeby któryś z urzędów jakby przerwał współpracę z nami albo nie chciał przedłużyć. Wszystkie urzędy przedłużają nami umowę o współpracy. Sektor państwowy ma obecnie już jakby taki odgórny nacisk w postaci ustawy o języku migowym, w postaci Konwencji Praw o Osobach Niepełnosprawnych ONZ-u i oni w jakiś sposób to próbują realizować własnymi siłami albo biorą firmy wewnętrzne, takie jak nas. I na przykład oni sami się do nas zgłaszają, bo muszą to spełnić. W sektorze prywatnym jedyną taką uchwałą prawną mają telekomy. Jest to rozporządzenie w sprawie obsługi osób niepełnosprawnych w oddziałach telekomów. I w ten sposób jakby telekomy się zgłosiły do nas, trochę ponegocjowaliśmy i zaczęliśmy współpracę. Natomiast pozostaje cała rzesza typu banki, ubezpieczenia, nie wiem, zakłady fryzjerskie, kosmetyczne, od małych po dużych. I tutaj muszę powiedzieć, że to jest taka dobra współpraca, która przynosi wymierne korzyści obu stronom, w sumie trzem. Firmy prywatne w ten sposób mają wiedzę, dokładną wiedzę na temat głuchych klientów. Tej wiedzy przez tyle lat w ogóle nie mieli, bo nikt w tych firmach, można powiedzieć, nie zna migowego, więc nie mieli żadnych danych na ten temat. Nie wiedzieli, jakie są potrzeby, oczekiwania, a my im to mówimy.
Nasze pierwsze kroki zagraniczne zaczęły się od tego, że po naszym wystąpieniu w ONZ w grudniu 2014 roku, gdzie nasza reprezentantka ze Stanów opowiedziała o tym, co robimy na rzecz osób głuchych, tam uczestniczył w tymże zgromadzeniu przedstawiciel z Pakistanu, który ma głuchą córkę, więc odebrał bardzo osobiście to, co robimy i postanowił pomóc nam rozpocząć działalność w Pakistanie. W tym samym czasie Sławek nawiązał kontakt z wiceprezydentem Stowarzyszenia Osób Głuchych w Pakistanie. No i w ten sposób znalazł się CEO dla Migam Pakistan. Fakt, tam się jeszcze proces rejestracyjny toczy, jako że Polska i Pakistan nie są zbyt blisko geograficznie i kulturowo, natomiast już jesteśmy przy zamknięciu tego procesu. W międzyczasie różne inne ciekawe rzeczy zaczęły się dziać z zagranicy, między innymi z Anglii. To jest nasz najważniejszy rynek ze względu na to, że od wygrania w Virgin Academy nazwisko Sir Richarda Bransona otwiera nam dużo drzwi, więc tam teraz już mamy zarejestrowaną spółkę i budujemy zespół. Decyzja o tym, żeby zacząć działać w Londynie, zaczęła się od wygranej w Virgin Academy i dzięki temu trafiliśmy pod skrzydła UK Trade and Investment, dzięki którym wiemy, co robić w Londynie. Po kolei dali nam mapę do działania. Sama Anglia jest bardzo przyjazna dla przedsiębiorców, dla otwierania spółki, więc proces rejestracyjny bardzo prosty. Proces rozliczeniowy też zapowiada się bardzo prosty, ze względu na przyjazne podatki w Anglii. Natomiast to, co jest największym wysiłkiem, to jest budowanie zespołu. Chcemy, żeby jak najlepsze osoby, które jak najlepiej będą w stanie rozumieć naszą misję, to do czego zmierzamy, prowadziły właśnie na rynku brytyjskim nasze Migam. Oczywiście planujemy, gdyż Migam docelowo planuje być globalną firmą, rozwiązującą globalny problem, a obecnie mamy już działania wokół Migam we Francji, w Szwecji, w Bułgarii, w Danii, w Niemczech.
Wyszliśmy od potrzeby społecznej, jaką jest eliminacja bariery komunikacyjnej między głuchymi i słyszącymi, i wokół tej potrzeby budujemy procesy biznesowe. Stąd bardzo naturalnie łączą nam się obie te dziedziny. Prowadzimy po prostu biznes odpowiedzialny społecznie.
Tak, współpracujemy w Polsce z VoicePinem z Krakowa. Mają genialną technologię rozpoznawania ruchu. Zajmują się biometrią głosową, ale poza tym pracujemy z innymi startupami. Korzystamy z księgowości For Decision, pewnie by się obrazili, że mówię o nich startup, ale rzeczywiście sami teraz robią rundę finansowania, więc chyba są. Poza tym pracujemy z uniwersytetami. Ostatnio podpisaliśmy umowę o współpracy z KUL-em. Tam jest genialna katedra zajmująca się prawem. Poza tym sami bardzo dużo osób niepełnosprawnych kształcą i tam widzimy ewidentnie pole do współpracy. Naszymi klientami są też uniwersytety. Liczymy na to, że niedługo będziemy mogli szerzej opowiedzieć o tym, z kim udało nam się podpisać umowę. Crowdfunding jest bardzo dobrym sposobem finansowania swoich projektów. Dzięki temu zdobywamy ambasadorów marki i dużo osób dowiaduje się o naszym projekcie. My korzystaliśmy z equity crowdfundingu, które w sposób legalny w Polsce pozwala na emisję do 100 tysięcy euro w danych akcjach. My zdecydowaliśmy się na oddanie 6% naszej spółki, dzięki temu pozyskaliśmy ponad 300 tysięcy złotych i ponad 100 osób zostało naszymi udziałowcami. Te osoby angażują się, wiedzą, że Migam jest też ich, to jest świetny sposób na to, żeby budować gdzieś taki fajny networking. Dostajemy fajne zapytania, leady i to naprawdę działa. W czasie trwania tej akcji jeden z inwestorów dowiedział się też o nas. To się zakończyło tym, że zainwestował w nas trochę środków, o tym nie za bardzo mogę mówić ile, ale przejął 10% naszych udziałów, więc poza taką wartością po prostu gotówką na koncie, no to buduje PR i inwestorzy mogą się o nas dowiedzieć. Jesteśmy czwarty rok na rynku i w tym czasie popełniliśmy chyba wszystkie możliwe błędy. Zaliczyliśmy kilka zmian produktów w startupach, mówimy o tym pivoty, ale tak naprawdę dzisiaj osoby, które ze mną są, to jest trzeci zespół, z pierwszego zespołu nie ma nikogo, z drugiego zespołu jest Sławek, który uświadomił mi, że przez rok czasu zajmowałem się nie tym językiem migowym, którym powinienem. I teraz rzeczywiście w końcu mamy zespół fajnych ludzi, którzy wiedzą, co robią i mi się z nimi dobrze współpracuje. Zrobiliśmy masę niepotrzebnych produktów, takich jak gazeta wytłumaczona na język migowy, z bardzo fajną technologią, gdzie po zrobieniu zdjęcia dostawaliśmy tłumaczenie w języku migowym. Nikt tego nie kupił, a ściągnięć naszej gazety było więcej z chomika niż z naszej strony. Ale to wszystko dało nam jakiś taki możliwość nauczenia się tego, gdzie jesteśmy dzisiaj. Tak naprawdę od półtora roku wiemy, co robimy, dla kogo robimy, kto jest naszym klientem, więc ta droga do dojścia do przekonania, że ma się ten poziom świadomej niekompetencji dość długo trwała. Ale dzisiaj jesteśmy na dobrej drodze, mamy stabilny wzrost i chcielibyśmy być w innych krajach.